Nowy, limitowany wojanek o smaku gumy balonowej już dostępny w sklepach Biedronka. Jest pyszny. Który wojanek jest lepszy? Truskawka malina czy pomarańcza brzoskwinia? Dzisiaj to sprawdzimy, ponieważ widzowie, mamy tutaj dwa wojanki oraz dwie linie brainrotów. I po prostu ci, którzy będą mieli najlepsze brainroty na koniec i zdobędą 1 trylion kasy, wygrywają!
Team niebieski wojanek, o
Szybko,
Nie, nie,
tak!
szybko.
nie, nasz team wygra, nasz team wojanek pomarańcza brzoskwinia!
My zwyciężymy.
No bano, kupuj szybko tego Team Cheese, on jest za 500.
Wszystko co idzie, wszystko!
O, dobra, i patrzcie, mamy pierwszego brainrota z naszej linii wojanek truskawka malina. Tak, bo mamy niebieską linię. O, a tutaj mamy pomarańczowego, z którego korzystają Ptyś i Gacek. Więc słuchajcie, musimy bardzo uważać, nie możemy brać nic z ich linii, ale oni nie mogą nic z naszej. No i zobaczymy, co będzie lepsze. O, patrz, mamy Swinina Bombardina, już mamy lepsze brainroty od was.
No
A my to i tak
<laughs>
właśnie!
mamy dwa brainroty, w sensie ja mam dwa brainroty w bazie, no.
Jak to?
Co? Ej, dobra, bo ty masz słabe brainroty, ja biorę kolejną Swininię Bombardinę, dawaj Nubano!
A ja Lili Lina biorę!
O nie, 100 metrów dla kasy.
I co kilka minut zwiększa się szczęście nasze, więc będziemy mieć coraz lepsze brainroty, tak, że na końcu będziemy mieć nawet szczęście razy 100 i będą wypadały same OG brainroty.
Ej, a ja już mam dużo kasiory, mam 3 koła ponad.
<laughs> Ej, co ty gadasz?
Ale jesteś dobry też.
Dobra, ja już dawno miałem 3 koła i za to wszystko kupiłem sobie lepsze brainroty i... O, patrz.
Ej, ale wiecie co? Jak u nas pójdzie od Dun, to będzie mega się pasowało w sumie, co
Hello.
No, tak?
nie?
A wiesz co, jak u nas pójdzie 6-7, to też będzie pasowało.
Czemu? Ej! No tak,
6-7?
Nie.
bo i Udin Din Dun to pomarańcza, więc patrzcie, będzie to pasowało do smaku wojanka pomarańcza brzoskwinia. I wiecie co? Ja się teraz napiję któregoś z tych wojanków. Weźmy sobie tego niebieskiego i wtedy zobaczymy, o, może coś lepszego poleci nam na linii. Uwaga.
O, ja cię kręcę!
Ale, tu masz.
Mam 5000, kupuję Bonekan Baladu za całe 5 koła maślana.
A ja kupiłem tata Sahur, wygra moja linia, wygra!
Niam, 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 niam. Ej, co ty gadasz? Nie, dobra, mega dawno nie piłem wojanka niebieskiego, więc teraz super było go poczuć po takiej długiej przerwie, więc słuchajcie. O, co?
Ej, co wam idzie? Patrzcie tylko na to!
Tak, to mocno rzeczy.
Ej, tak, poszło coś super! Ej, czekaj, to jest tak drogie, że tego nie będę w stanie kupić!
<laughs> Truskawka! Ja też nie mam tyle kasy, o nie!
Haha, let's go.
Ale wiecie co?
Nie!
Idealnie to pasuje do waszego sobie koloru i do waszego wojanka!
Tak, bo on jest truskawkowy, a nasz
No właśnie.
Truskawka, no.
smak to truskawka malina, więc pasuje idealnie.
I malina też. <laughs>
Dobra, ja kupuję niestety te brainoty, bo tamten, no nie stać nas na niego. To jest za 200 tysięcy, to nadal za dużo. Ale spokojnie, może zdążymy jeszcze uzbierać sobie pieniążki i to kupić, więc szybko, szybko, on tam idzie, a my tutaj zarabiamy i mamy już 100 tysięcy na koncie!
Ej, ty masz najwięcej z nas wszystkich, ale fajnie.
Tak dużo.
Hehehe, wygrywamy, Nubano!
Ej, wiecie co? Ja zmieniam troszeczkę taktykę.
O tak.
Biorę wszystkie brainroty, które są na przykład gold, diamond czy coś takiego, bo one są tańsze, a dają więcej kasiory.
Ej.
Ej, to...
Świetny pomysł.
Może to i nawet dobra taktyka, ale czekaj, mam 230 tysięcy, zdążę go kupić.
Chodź tu szybko!
Nie, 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 nie!
Nie, ej, tak ci
Nie!
No dobra,
zabrakło, i tak ci zabrakło!
O nie, tu medyk idzie.
ale chodź na start, bo zobacz, balerina idzie, ona jest legendarna.
O! Balerina cappuccino!
Epicki brainrot od
Ej.
Za 100K, no no.
razu muszę kupić.
Ale chwila, do nich też idzie balerina cappuccino, ale oni chyba nie mają tyle kasy.
O-o.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
Baba, coś kupuj, kupuj.
I zaraz Gacuś, oczywiście lecę kupić balerinę!
Dobrze. O dobra, szybko sprzedajemy te słabe brainoty i widzowie, za chwilę zwiększa nam się szczęście już teraz w tym momencie na razy 2.
Las, las.
O, ja cię kręcę. Teraz zaczną wyskakiwać lepsze brainoty i patrz na to, znowu mamy truskawkowego naszego Strawberry
O tak! I tym razem go kupimy.
A.
Dobra, ale
<laughs>
Ha, ha, ha. I co? I to wszystko dlatego, bo mamy tutaj wojanka niebieskiego.
Ej,
O właśnie, i my pijemy.
O tak.
ej, Tajtek,
<laughs>
Mhm.
a u nas idzie bananita dolfinita, może będzie jakiś bananowy
Ojej, ale mocne.
Ej, bananita, dolfinita, w sumie to bardzo mocno pasuje.
wojanek?
Bananowy wojanek to by musiał być mega żółciutki, ale patrz na to!
Tak!
Extinct Ballerina idzie, ale ona jest tak droga, że ja jej nigdy teraz nie kupię.
Ale nie ma kasy, o ja.
Ja nie mam tyle kasy.
O, zobaczcie, daje 100 tysięcy na sekundę, jakbym ją kupił, to już bym miał wygraną.
Kurczę, ja bym bardzo chciał Odinidu, no ale nie idzie u nas
Mityk idzie.
TTT
Odinidu.
Może pójdę w końcu.
Sahur! Szybko, Nubek, musimy zarobić na niego!
Zbieraj, zbieraj.
O, ja cię kręcę, dawaj.
Nigdy was nie będę stać na niego.
Będzie mnie stać, zaraz będzie mnie stać, mam już milion, zaraz zrobię drugi milion i go kupimy, bo zobaczcie, on kosztuje 2,5 miliona. Hehe.
Ej, Gacek, a ty ile masz kasiory? Ja mam 600 koła.
Szybko, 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 szybko.
Ja też tego się koła nie są za mocni dla nas też.
Patrzcie, mamy już 2 miliony 400, 2 miliony 500 i mamy! Lecimy po TTT Sahur!
Tak, będziemy mieli mytika.
No
<laughs> Ale
Hehe.
nie.
fajnie.
I co?
To jest za mocne, no.
Będziemy mieć i patrz, kolejny mityk tutaj nam poszedł.
O.
Elo, teraz tylko musimy milion uzbierać i będziemy mogli go kupić. Ej, no niesamowite, że my tak was rozwalamy normalnie.
No, niebieski
Nie, nie, nie,
<laughs>
wojanek jest dużo lepszy.
spokojnie.
Tak.
Nie cieszę się za szybko.
My zaraz wygramy.
Niebieski wojanek team, aby
Nudy. Nudy, nudy. Wow! O! Wow!
Wojan? Co ty tu robisz?
Przeniosło mnie.
Wojanek, przenieś się do Wojanowic. Wojanek Team! A wy widzowie napiszcie, jakiego wojanka wolicie, niebieskiego czy pomarańczowego, a te właśnie dwa smaki możecie dostać w dwóch sieciach, w Dino oraz w Żabce. Tak, wcześniej był dostępny tylko w Żabce, a już od niedawna jest dostępny również w Dino, więc są to aż dwie sieci z wojankami, to jest mega fajne. Ej, czekaj, czy ja widziałem, że ty zdobyłeś diamentowego flaminga?
Tak, tak. No, ale ja go kupiłem, żebym nie odstawał od ciebie, no wiesz.
Ej, chwila, patrzcie, to jest wojankowy
No.
Ej,
flaming!
Czekaj.
faktycznie, wojanek nie
Tak,
Jaki mocny, co wy
przeczytałem.
wojankowy, to nie jest taki zwykły, tylko wojankowy, ale
gadacie?
No, ale
potężne.
Ej, dobra, macie mega farta, ale my z Gackiem
fajnie.
<laughs>
też sobie całkiem nieźle już radzimy.
Jak to? A ile macie kasy?
To prawda.
Pff, przecież wy nawet nie macie 1/10 tego, co my.
No
Wiesz
<laughs>
właśnie.
co, bo...
Ale noobek ma malutko u was.
Prawda?
Bo ja kupiłem brainroty, spokojnie, zaraz pozbieram kasę.
Ej, w sumie? Nubek, dawaj doganiaj ich, bo ty póki co jesteś najsłabszy.
<laughs> Już zbieram, no spoko.
Dobra, mamy drugiego TTT Sahura, a to oznacza drugi mitek, <laughs> a oni chyba nie mają ani jednego.
Ej, dobra! Racja, my nie mamy żadnego Gacek, czemu mamy takie słabe brainroty na tej
<laughs> Bardzo dobrze.
No bo nam nic nie dropi, beznadziejna ta linia.
linii?
Mamy już 13 milionów, więc za chwilę będziemy mogli kupować brainoty, które będą dużo droższe, nawet takie sekrety. O tak! <laughs> I czekaj.
Ej, musimy się pospieszyć, bo niedługo będzie się zwiększało szczęście!
A, nie. Ej, właśnie, czekaj, czy mi się wydaje, czy już w tym momencie chyba nam szczęście rośnie? O ja, już do razy 4, tak, pojawiło się, aha.
Ja cię kręcę, teraz będą coraz lepsze brainroty, musimy zbierać kasę, Gacek!
I epickie już.
Dobra,
Tak, jak najwięcej, jak najwięcej.
Ej, zobacz, co to idzie!
ja sobie robię...
Brainrot kot!
Co leci?
Brainrot kot za 12 milionów!
Nie gadaj, za ile jest, za ile? O ja!
I sekret od razu!
Sekret!
No to jest niemożliwe.
Ej, nie stać mnie na tego sekreta!
No, nie mamy kasy na to, musimy
Ej,
No nie.
szybko zbierać.
dobra, Gacek, sprzedaj najsłabsze brainroty, żeby się miejsce, żeby ci nie zalegało, wiesz, w bazie.
No. O nie. A im cię te Sahur im idzie.
Sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko.
Ja cię kręcę, dobra.
O, niedobrze jest trochę,
O, biorę go!
Musimy szybko, patrzcie, może nam zdąży zarobić i kupimy.
no.
Potrzebujemy 150 milionów. Dawaj, zarabiaj nam tutaj, brainrocie. Potrzebujemy jak najszybciej to zarobić. O.
Ja nie mogę, u nas nie idzie nic totalnie ciekawego, ale czekajcie, kolejny mityk do nas poszedł!
Czekaj, co? Macie już dwa mityki?
O ja wszystko mi zabiera
Jak to?
Tak, orangutini ananasyni teraz idzie, też pasuje do
tylko.
O nie, 90 milionów mi brakuje, szybko, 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 ale już chyba nie zdążę niestety.
wojanków.
Zobaczcie, chciałbym, ale jeszcze za mało mamy kasy.
No to jest za drogie dla nas, tak.
Ale spokojnie, bo szczęście będzie nam się cały czas zwiększało i Nubano, myślisz, że to nam mi zabierzesz? Nie, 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 to są moje TTT Sahury.
<laughs> Ja już kupiłem spoko dwa, już nie mam kasy, muszę iść zbierać.
Ej, a ja mam tylko 10 milionów, a wy ile macie?
<laughs> Co? Co tak mało, maślana? Ja już dawno mam ponad 70 milionów.
O nie.
Wiesz co, bo ty masz po prostu mega farta, a ja nie mam takiego farta jak ty.
Co? No wiesz co, bo to jest szczęście niebieskiego wojanka, właśnie tak.
O tak.
<laughs>
A może napijesz się pomarańczowego wojanka i nam zaczną lepiej
Wszystko dzięki niemu.
Nie!
jakieś lepsze rzeczy.
Wiesz co? Ej, wow!
O, zrób to, zrób to.
Kolejne! Los Orcalitos!
Drugi sekret!
Ej, dobra.
No co ty
A nie, to jest
<laughs> Let's
gadasz?
God akurat.
go!
Jakim cudem to jest możliwe?
Dobrze, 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 teraz będziemy mogli kupić sobie jakiegoś sekreta, jak poleci, ale wiecie co? Faktycznie, ja wypiłem tylko niebieskiego wojanka, a oni też potrzebują, żeby dropnęło im coś fajnego, więc weźmiemy sobie teraz pomarańczowego wojanka i się go napijemy, żeby mieli lepsze szczęście.
Mam nadzieję, że poleci teraz jakiś sekret, bo pomarańczowy wojanek jest najlepszy na świecie, to jest mój ulubiony w ogóle.
Mhm.
A moim ulubionym
Ej!
Wow.
jest multivitamina, tak szczerze.
Musi coś być, musi coś być.
Zobacz, zobacz, to zadziałało!
Ej, poczułem ten smak i czekaj. Ja nie mogę, co jest? Wypadł wam coś takiego?
Ej, ale chwila.
Ale to jest takie drogie, nie mam kasy na to nawet.
Ej, ja też nie mam na to kasy, muszę szybko zebrać, może mi się uda.
Nie, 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 nie. Ja obstawiam, że wy oszukujecie i kiedy piłem wojanka, to sobie go dodaliście. Przyznajcie
Ej, nie można
Nie,
się!
tak robić, wy oszuści.
Nie, no prawda.
nieprawda, to nie jest możliwe.
Niemożliwe, słuchajcie, ja mam już 370 milionów, a to oznacza, że naprawdę mógłbym kupić mega mocnego brainrota, tylko nic mi fajnego nie leci, oni mnie
No nie.
Nudy,
oszukują.
Ej, dobra.
nudy, nudy na tej linii.
Gacek, ile kosztowało to dobre, bo ja mam tak mało kasy.
Co? Znowu leci coś tak mocnego!
Ptyś, chodź tutaj, zobacz, ptyś, bierz go, bo szybko.
Skąd wy to macie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak wy to zdobyliście?
Ej!
Co?
Kupuję go, kupuję go.
To jest nowy brainrot chyba jakiś.
Co?
Bierz go. Co to ma być w ogóle?
Co to jest?
Ej, nie.
Kolejny mega mocny!
Kuala
Nie mam tyle kasy, muszę szybko zarobić, mam tylko 20 tysięcy.
Ale jest drogi,
Nie,
Za 20 milionów.
ale jest drogi bardzo.
dobra, ale oni oszukują, ewidentnie widzowie coś sobie podkręcają chyba szczęście. Ale spokojnie, bo może nam też coś poleci. No jak powiedz, że nam coś poleci. Nie no, co to jest?
No nie ma nic tutaj właśnie, jest taki pech.
Dobra, słuchajcie, zwiększamy szczęście do razy 8 i czekamy aż nam na... Ej!
6, 7!
6, 7!
Co wy gadacie?
Co?
1B, ja nie mam kasy, a
Niemożliwe to jest.
Ej,
ty?
Ja nie mam kasy tyle!
czekaj.
Nie stać was.
On jeszcze jest wojankowy, co to w ogóle jest?
I wojankowe, a wam idzie balerina vampirina.
Mega mocny.
I patrz!
O tak.
Kolejny brainrot, dobra, może jak go kupię i zdąży do mnie przyjść, to...
Razem, Ptysiu.
Zobaczcie, jakie dobre brainoty.
To dozbierasz jeszcze na niego, no?
Ale dobre brainoty idą! O, okej!
Co wam dropi co
Ej, ja to...
1x, 1x, 1!
chwilę?
Bierzemy wszystko, bierzemy.
Ej, to jest ten hakerski brainrot i nie widziałem go w wersji wojankowej.
Dobra. Dobra, ja sprzedaję i słuchajcie, muszę zdobyć, muszę zarobić tą kaskę, patrzcie, muszę zarobić I kupić tamtego brainrota. On był za ile? On był za ile? Za 1,5 miliarda?
Ja nie mogę, no trochę
I za 1B chyba, za
1, 2,
kosztował, nie?
1B.
1, 2, 1, 2, dobra,
Bardzo
1, 2.
patrzcie.
drogi.
Biorę to, biorę to, 1, 2.
Może ja go zatrzymam jakoś, no ale nie da
Jest,
Chyba nie
się.
idzie tam, mam 800 milionów, mam 800 milionów, nie!
zdążysz.
Szybko, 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 bo on zaraz ucieka.
Nie, chodź to, 6, 7!
Bierz go!
No i zabrakło mi jeszcze kasy w dodatku.
O nie.
A my mamy takie dobre brainroty, to w końcu coś poszło fajnego na
Mhm.
Co takiego
linii.
Bo jest szczęście
niby?
No są mega mocne.
razy 8, więc słuchajcie, wiadomo, że coś idzie na linii.
No właśnie, to każdemu coś idzie.
No, teraz cały czas będzie szło coś na linii, bo mamy mega mocne szczęście i pamiętajcie, do 1 tryliona dobijamy, aha.
A ile macie kasiory już w tym momencie?
Ja mam już zaraz, słuchajcie, 1 miliard.
No właśnie, powiedzcie.
<laughs>
To mega dużo.
1 miliard? To jest bardzo dużo, szczerze, ale dobra, zaraz ciebie dogoni, Tojtek.
No. <laughs> Co ty mnie dogonisz? Nigdy. <laughs> Ja będę miał lepsze i tak brainoty od was wszystkich, bo patrz, na górze mamy 1x1.
Nie ma szans!
To jest taki brainot, który zrobił nam już 1 miliard, yo!
Jakim cudem tak
O!
To jest
dużo?
Bo to sekret, a wy nawet nie macie sekreta.
niemożliwe, no co ty gadasz?
I chwila, chwila.
Ja mam jakiegoś!
Ej, chodź na linię, Wojan,
Nie
Szyftuj go.
zobacz, co idzie.
żadnego.
Wow, wojankowe Los Tralelitos, bierzemy je!
<laughs> O tak!
Aha, aha.
Ej, dobra, wy macie takie kozackie szczęście z tymi brainrotami.
No serio, widzowie, nam się akurat pofarciło i czekaj, czy ja tam widzę, że jedzie Los 6-7! Oh!
No nie, to jest niemożliwe.
Ej, dobra, to na pewno przez to, że wypiłeś tego wojanka.
Yeah! Tak, wojankowe, wojankowe i napiję się znowu niebieskiego, pysznego wojanka, o tak!
No ja nie mogę, jestem ciekaw, co ci teraz poleci w takim razie, skoro wypiłeś go znowu.
Mhm. Dobra.
Znowu coś mega mocnego pewnie poleci.
Mamy go przepysznego i patrzcie, odbieramy sobie znowu, sprzedajemy te
No, ja też jestem bardzo ciekawy.
Ej, nie wierzę w to!
słabiaki.
Nie wierzę, chodź tu szybko,
Co?
Co tu idzie?
Wojan, zobacz, co idzie!
Co idzie?
Strawberry elefant wojankowy!
600
No nie
Jakim cudem to ci
milionów!
wierzę w to jakoś.
poleciało?
Dobra, nie, ale ja nie mam na niego, nie mam na niego
Ale mi serce bije, musimy pozbierać pieniądze na niego!
Nie macie kasy.
pieniędzy! Bo o, on daje tak dużo.
Ej, ale to troszeczkę dziwne.
My już mamy 25 miliardów, a to oznacza, że jesteśmy blisko do 1 tryliona.
O tak!
<laughs> Okej, dobra.
No to prawda, no troszeczkę mnie to niepokoi, szczerze.
Teraz cyk. Dobra, musi nam polecieć coś przepotężnego. Dajcie nam jakiegoś, może nie strawberry elefanta, bo jeszcze nie możemy go kupić, ale... O, nie, to jest słabe akurat, tego nie potrzebujemy.
A może Skibidi Toileta nowego, o, wojankowego?
Skibidi Toileta!
<laughs>
O, wojankowe 6-7 po raz kolejny!
Ta na pewno noobek.
Co? Czekaj, ale
O
Ej, to może
6-7!
ty...
ja, dobra, bierzesz.
ja go wezmę, co? Bo ty masz kasy już dużo, nie?
Nie, czekaj, ja potrzebuję, bo co jak poleci jakiś strawberry
No dobra, no.
On tyle zarabia.
elefant?
Przecież my gramy do jednej bramki, no nie bądź taki.
Ale to wtedy ja nie będę mógł kupić przez ciebie.
No dobra, dobra, niech będzie.
Dobra, sprzedaję te.
Gacek, uważaj na linię, bo zaraz pewnie będzie jeszcze lepsze szczęście.
Patrzę, patrzę.
Dobra, co my mamy tu? To jest słabe, to jest słabe. Dobra, ty nawet takie słabe to możesz wziąć. <laughs> No, ja potrzebuję nieco lepsze.
Dzięki. <laughs>
Dobra, sprawdźmy.
Ej, dobra, nic nie leci na tej linii fajnego.
Same słabe rzeczy.
Secret, secret. Nie, to nawet nie jest secret, jest słaby. Dobra, mamy 100 miliardów, mamy już bardzo blisko do naszej wygranej.
O tak.
1 tryliona. I chyba szczęście nam się zwiększa po raz kolejny.
No, mi tak dobrze nie idzie jak wam.
Oho. No, teraz zobaczycie, może teraz wam coś poleci jak takie szczęście.
Mi też nie.
Czekaj, czy to jest <gasps> Tralaledon!
Co? To jest sekret!
Jeszcze u was, no nie wytrzymam.
On jest... Kupuj go jak najszybciej, to jest bardzo dobry.
Nie.
Wojankowy Tralaledon i czekaj, szczęście się zwiększyło po raz kolejny.
Ja cię nie mogę.
Ja nie mogę, To jest takie oszukane, nic tam dobrego nie leci.
No nie.
No nie, no teraz to już musi polecieć, bo musimy wygrać. Patrzcie, ile to zarabia na sekundę.
A ja już mam 6B.
Przepotężna ilość. O, co?
<laughs>
6B, ja mam 130.
O, ale dużo nubek.
A, to troszkę więcej.
A wy nawet nie macie 1/10 tego, co ja. I zobaczcie, tu już mamy 34 miliardy na tym nabite, a tu się jeszcze dopiero rozkręca. Zobaczcie, już mamy 190 miliardów. Dobra, wygramy z nimi, no bano.
Czekam na coś dobrego przy tej linii, no.
Aha, Truskawka Malina wygrywa. Team Truskawka Malina,
Tak jest.
Nic wam dobrego nie pójdzie, zaraz tam pójdzie na pewno jakiś OG brainrot i my go kupimy.
yeah! O!
O!
Kukurydza, Ej,
To jest jakiś sakur,
Ej, co
co to?
zobacz.
jest?
What? O!
O, ale ciekawy.
Ale potężne, bierzemy to szybko, jak najszybciej z naszej linii. A wy co macie za brainroty?
Ej, dobra, to jest za mocne, no.
No zobacz, jakie beznadziejne.
Ja takie brainroty
Tukano banano.
Ej!
miałem dawno, dawno temu.
Los Elefantos, nie wierzę w to.
To... Los Elefantos, ale to jest... Czekaj, to jest 33 miliardy na sekundę? Czy to w ogóle jest w grze?
Co to ma w ogóle być?
<laughs> Dziwne trochę.
Jakiś legendarny brainrot!
Jakie mocne.
Dobra, powiem wam...
Ej, ja to kupiłem, no czemu ty mi to odkupiłeś, głupku?
No, jak to? To jest mój brainrot, nara!
No ale ja go pierwszy kupiłem, no nie mogę, no.
Ale ja mam Swag Soda, bo piję wojanka. Ej, ale wiecie co, widzowie? Tego brainrota nie możemy kupować, bo on jest zepsuty. W sensie 33 miliardy na sekundę daje, to byśmy wygrali w sekundę.
To jest nielegalny, on jest jakiś zbanowany, no.
To jest nielegalny. Więc on jest zakazany do kupowania, ale inne możemy kupować. I patrzcie, oni właśnie w tym momencie dropią tung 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 Sahura.
Tung, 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 sahur,
Tak, tak, pierwszy
Opening.
tralala.
secret, let's go!
Yo, dobra, dawajcie tung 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 Sakura od opening, dawajcie.
<laughs> O, dawaj Gacek, musisz otworzyć u siebie tego tung-tunga.
Już go otwieramy, już go otwieramy.
Jak ci się uda, to będzie przekozacko. I job jobo wam drop, no zobacz.
Ej, to ja idę go od razu kupić i wiesz co, zbiorę sobie kasiorę, bo będę naprawdę bardzo dużo jej pewnie.
I patrz, Gacek, masz... Czekaj, gdzie masz tego tung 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 Sahura? Tu!
Tutaj jest na dole, halo, halo.
Yo, otworzył go! Nie, czekaj, nie otworzył, <laughs> zepsuł go. <laughs> I co, nie możesz go nawet otworzyć?
O nie, nie mogę go otworzyć, zepsuty jakiś przyszedł mi.
Co ty gadasz? Nie możesz otworzyć go?
Jaki niefart, no.
O nie, beznadziejny.
<laughs> Im nawet trafiają się złe tung tung sahury, których nie da się otworzyć, a my już mamy 300 miliardów, więc zaraz będziemy mogli kupić coś mocnego.
Dobra, wy za dużo zarabiacie, no.
Dobra, szybko, pek, jeszcze odbierzmy sobie to.
Co to jest?
O, Los Bros, wojankowy, ale fajnie.
Co?
<laughs> Biorę
Nie gadaj.
No nie, nie wytrzymam po prostu.
go. Ej, nie mam kasy na to.
Los Bros! Wojankowe, oh yeah, dawaj nam go!
Dobra, to jest za mocno. Ej, to ile ty masz kasiory już? Ty masz tak dużo?
Już mam 300 miliardów! Tu idzie z Camelo, Frigo, Camelo, jakiś słabiacki. Ej, co się... Miałem jakiegoś laga, dlaczego? Ej! <gasps> Nie!
Co?
On wrócił.
Strawberry Elephant.
Co tu idzie w ogóle?
I to wojankowy jest, ale ja nie mam pieniędzy.
Strawberry Elephant wrócił i kupuję go!
A ty masz? Nie, tak!
Nie możecie go kupić,
No nie.
<laughs> Let's
no!
Przegramy przez to.
go! OG Strawberry Elephant!
I już wygraliśmy z nim.
I zobaczcie!
I to jeszcze wojankowy, on tyle będzie zarabiał!
Jo cię kręcę, zobaczcie tylko, jak on nam zarabia, ja
O
Nie no, Gacek.
nie mogę!
tak.
Ile on już nam zarobił? Jo! 70 miliardów!
My nie mamy szans, Gacek, oni zaraz zarobią kasę.
Pozamiatane.
To już jest wygrana, widzowie, w tej chwili wygrywamy, wystarczy tylko sprzedamy jeszcze jakieś słabiaki, co tutaj mamy.
Ej, to nie, ja wezmę. Czekaj, czemu sprzedajesz?
Co?
No ja mogę wziąć.
No bo one są mega słabe, sprzedaję je, noobek.
No to... Ale ja nie mam dużo brainrotów, no mogłeś mi jeden.
Zobacz, te też usuwam, zostawiam samego Strawberry Elefanta.
To jest niemiłe.
Ty chyba szalałeś, no.
Co?
Nie, dobra.
Jak to?
Ja coś biorę, nie będziesz sprzedawał tych brainrotów.
Oddawaj mi je, Nubano!
Nie, ała no! Wiesz co, zaraz nie będę grał z tobą i będę team Wojanek Multivitamina.
<laughs> Ej, dobra. Wiesz co, ty z nami nie musisz grać, bo ja już w tym momencie wygrywam. Zobaczcie, mam 800 miliardów!
Jeszcze nie wygrałeś, jeszcze cię możemy dogonić.
O-o.
Dawaj, pty, zbieramy dobre roty.
Jakim cudem, jak wyłącznie macie 30 miliardów, a ja już mam 800. I teraz
No ale to
No
patrzcie.
przez tego Strawberry Elefanta po
nie.
Biorę ostateczny raz i uwaga, 1 trylion
prostu.
No
wygrałem! Wygrywa wojanek
Wojanek niebieski!
nie.
niebieski!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.